Cześć wszystkim!
Cześć kochani!
Tutaj Patryk i Dusia.
I zapraszamy Was dzisiaj na challenge versus dziewczyna challenge.
Chłopak?
W ogóle to muszę Wam powiedzieć, że te challenge mega faworyzują chłopaków. I tak, jak zwykle, nie ma możliwości, żeby dziewczyna w tym wygrała.
Wcale nie. No dlaczego? Zobaczymy.
No, wydaje mi się, sami zobaczycie. I jaki jest pierwszy challenge?
Pierwszy challenge to kciuk challenge, czyli walka na kciuki.
I my w sumie nawet często w to gramy, jak gdzieś czekamy.
Tak, czekamy w kolejce, bądź jedziemy autobusem.
Ale Patryk zawsze wygrywa, więc co?
Wcale, że nie.
Zaczynamy?
Zaczynamy.
Dobra. A, jeszcze muszę Wam powiedzieć, że my mamy nawet na to specjalną nazwę na tę grę. Powiem, jaka jest nazwa?
Tak, Pici Polo.
Pici Polo. Więc bardzo ładna. To ja gdzieś ją kiedyś zasłyszałam w podstawówce.
10 lat temu.
Tak, i przyjęła się. Uwaga, widzicie?
Uwaga. Widzicie wszystko? Dobra, to 3, 4.
Widzicie? 3, 2, 3. Pici Polo.
Polo.
<laughs>
No chodź to.
Ojeju, ale to jest niesprawiedliwe, bo ty masz większego kciuka, ale ja mam paznokieć, mogę cię drapać.
No właśnie to robisz.
<laughs>
Nie wiem, czy słyszycie, ale...
Aż skrobię. <laughs> O Boże.
<laughs> Do 3 sekund, tak, do 3 sekund.
Do 3 sekund. Dobra. Dobra. Ojej, ręka. Raz.
<laughs> Jaki raz?
Raz.
Raz, dwa.
Nie! Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy.
Widzisz, mówiłam ci, że przegram.
Okej, drugi challenge to...
Kto wypije szybciej sok? I miała być pełna szklanka.
No ale Dusia trochę oszukała.
Nie, nie oszukałam. Ja po prostu nie dam rady wypić.
No jak nie? A co tam?
Sok nam się skończył, no.
Nie, wylałam trochę.
Nie, ale ja bym nie dała całego. W ogóle ja się tak strasznie boję. Ja się boję takich challenge'y, kto szybciej.
Uwaga, 3, 2.
Czekaj. Czekaj, bo się boję. Czekaj, bo się boję. Trzeba się przygotować.
Dobrze, oddech.
Czekaj, bo się boję, serce mi kołata, <laughs> boję się strasznie. Dobra, trzymajcie za mnie kciuki.
Boisz się, że przegrasz.
Boję się, no.
3, 4.
4. Pierwsza wypiłam, pierwsza! Boże, kochany, wygrałam z czymś takim, no wygrałam z facetem czymś takim, wypiłam pierwsza! Na punkt! Nie, już myślałam, że nie ulałam, mieliśmy równo, hej!
No bo ulałaś. A tu co spływa?
Nie, nie spływa, no. Byłam pierwsza, jeju, nie wierzę w to, byłam pewna, że w to... No i dobrze.
Okej, trzeci challenge polega na tym, że patrzymy sobie w oczy i kto się pierwszy zaśmieje, ten przegrywa.
Dobra, zaczynamy.
3, 2, 1.
Nie mogę! Chwila.
Licz razem ze mną, będzie łatwiej.
Nie. Dobra. Nie. <laughs> Myślałam, że w ogóle będzie tak, że będziemy sobie patrzyli w te oczy tak. Ale to jest naprawdę mega zabawne. Dobra.
Okej, 3, 4. Przegrało, koniec.
No nie mogę, no.
Tak jest.
Jeszcze raz, no.
Dziękuję, dziękuję, koniec.
Ale jest to dlaczego?
Nie, no nie ma, no miał być po jednej szansę.
Wygrywasz wszystko, bo oszukujesz, no.
No jak oszukuję, no.
Ale...
Zaśmiałaś się? Zaśmiała się?
Zaśmiałam się, no, ale tego nie dało się wytrzymać, no.
No właśnie. Nie, dało radę wytrzymać, ja wytrzymałem.
Nie, ja nie mogłam się spojrzeć.
<laughs> Właśnie.
Nie mogłam się uspokoić.
Czwarty challenge polega na tym, że kto włoży sobie najwięcej pianek do ust, wygrywa.
Dobra, jedna.
Okej. No to zaczynamy.
Jedna. Nie! Musimy liczyć po kolei, no bo zgubisz się, nie. Jedna.
Dobra.
Zjadłaś? <laughs> Nie możesz tego zjeść. Druga. Nie możesz zjeść. Ale ty to żujesz. Trzeba to tam włożyć. Stop! Stop! Teraz trzecia. No bo nie zgubimy się z liczeniem.
<laughs> Ostatnim challenge'em to będzie wariacja na temat 7 sekund challenge.
Będzie polegało na tym, że w 7 sekund musimy wymienić jakieś rzeczy, na przykład w stylu wymień 5 owoców w 7 sekund i tak będziemy się wymieniać.
Tak.
I mamy 3 takie i kto wygra więcej, to dostanie ten punkt i będzie mógł wygrać.
I będzie miał punkt.
W 7 sekund wymień 5 piosenkarzy. Start!
Piosenkarze. Kurczę, zapomniałem żadnego.
7, 0. <laughs> No co? No nie powiedziałeś żadnego!
Przez 7 sekund wymień mi imiona zaczynające się na literę A.
Co? Adrianna, Anna, Anita, Angelika, Anastazja.
Dobrze, Duśka wygrała, tak, piąteczka.
Udało mi się! Wow!
Dobra, tutaj w tym challenge'u mamy 1 do 0. Może nagramy oddzielny, jeżeli chcecie, no to zostawcie łapkę w górę.
Uuu. Jeżeli chcecie taki 7 sekund challenge nagrany przez nas, taki długi, to napiszcie to w komentarzach.
Mhm.
I teraz ja mam dla ciebie, i uwaga, będzie trudne, choć może będzie dla ciebie łatwe.
A, teraz faktycznie.
W 7 sekund, pamiętaj, że będzie start. W 7 sekund wymień 5 krajów należących do Unii Europejskiej. Start!
Wielka Brytania, Francja, Hiszpania, Włochy, Czechy.
7. Stop. Nie zaliczam ci. To ja no.
No to Duśka wygrała.
Ale nie, bo ja chcę dokończyć to.
Dobra. Nie, w sumie, jak teraz nie zgadniesz dwa razy, a ja zgadnę raz, to będzie dogrywka.
Dokończyć. No.
Przez 7 sekund wymień mi 5 raperów polskich.
Nie wiem! TD, PZ, PJ, nie wiem! Nie mam pojęcia!
Jest! Tak jest.
Jeju, ciężkie, ale miałam 3.
Ale widzisz?
Kurczę, bo cały czas chciałam...
No.
I to do tego wszystkich na P. PZ, no i PD.
Tak, TT na P.
Ale dwóch miałam tak blisko, no.
No, niestety.
Jeszcze bym wiedziała, no. <laughs>
Ja Czechy też miałem blisko.
No, ale...
No właśnie.
No dobra. Ale ten, dobra, to ile mamy? 2, 2?
No nie, jest 1-0.
1.
Przez 7 sekund wymień mi 5 piłkarzy reprezentacji Polski.
Boże, Lewandowski, Błaszczykowski,
Jest! Dziękuję.
Pazdan,
4, 5, 6, 7, nie, 8, 9, 10, masz.
Szczęsny, nie wiem, czy jest Majdan, ale on nie jest, no ale to jest jedyny piłkarz, którego znam, no. No. Przez 7 sekund wymień 5 produktów do pielęgnacji włosów. Start!
Odżywka do włosów, szampon, jest 5. <laughs>
7, wygrałam. Uuu. I co? Ale i tak w sumie to przegrałam.
No właśnie.
Ale jeżeli chodzi o honor, no to obroniłam swój honor.
No tak. Tak.
Nie przegrałam tak totalnie.
Mhm.
Czyli co?
Dokładnie. Pamiętajcie.
Dziewczyny wygrywają.
<laughs> Tak, no, jest 3-2, słuchaj.
<laughs> Jednak. No.
Tak, jeżeli chcecie 7 sekund challenge na naszym kanale, raczej na moim, albo na Duśki, nie wiemy jeszcze na który wrzucimy,
Albo inne. Albo jeżeli chcecie jakiś inny, który macie do zaproponowania, jest fajny.
to piszcie w komentarzach
Koniecznie piszcie i pamiętajcie o... O czym pamiętajcie?
o subskrypcji i o łapce w górze, tak.
I łapkach w górę, żeby zmotywować Patryka, bo on tak jeszcze się wstydzi. Zmotywujcie go.
Bardzo.
Tak, czyli co, jednak wygrałeś ty,
No wygrałem ja, ale honorowo przytulę ciebie w nagrodę.
ale dziewczyny... Ale tak naprawdę dziewczyny i tak są lepsze, więc wygrałyśmy dziewczyny. Tak.
Wcale nie.
No to co? Żegnamy się?
Żegnamy się. No to cześć, pa!
Pa, pa, pa! Pamiętajcie o subskrypcji, kciuka w górę
Subskrypcji, łapce w górze i komentarzu.
i komentarze. Pa, pa!
Pa!